Pan Samochodzik. Eldorado. Rozdział piętnasty. Heathrow było miejscem, gdzie ostatecznie zderzyłam się z rzeczywistością. Barwny świat Ameryki Południowej znów był hen daleko. Na nowo wpadliśmy w wir europejskiego pośpiechu. Zamiast radosnych twarzy, zobaczyliśmy naburmuszone lub smutne. Europa była szara i jednolita, choć londyńskie lotnisko skupiało ludzi różnych narodów. Ile czasu zostało nam do lotu do Polski? Zapytałam. Polecimy wtedy, kiedy zechcemy, powiedział Manuel. Samolotem mojej rodziny, z prywatnego lotniska, dodała Wiktoria. Prosto do Wrocławia. Przedtem jednak zjemy coś w restauracji. Włożyliśmy bagaże do podstawionego samochodu. Kierowca miał zawieźć je na lotnisko, żeby samolot był gotowy do startu, kiedy skończymy posiłek. Po obiedzie przez godzinę przeciskaliśmy się zatłoczonymi ulicami, zanim dotarliśmy do rozległej posiadłości państwa Cassidy, gdzie mieściło się również prywatne lotnisko, z którego wkrótce wystartowaliśmy. Nawet najlepsza klasa w samolocie rejsowym nie dorównywała wygodą odrzutowcowi Victorii, w którym kabinę pasażerską przeobrażono w wygodny salon w tonacji kremowo-beżowej. Fotele z regulowanymi podnóżkami skupiały się przy ławie z orzechowego drewna. Włączyliśmy C N N, żeby obejrzeć najświeższe wiadomości ze świata, później z D V D został odtworzony amerykański film sensacyjny. Nie skupiałam się na przekazie, ale udawałam, że oglądam, żeby uniknąć rozmowy. O trzy kwadranse wydłużył się lot do Wrocławia wskutek długiego oczekiwania na zgodę na lądowanie. Kiedy koła maszyny dotknęły płyty lotniska, byłam najszczęśliwszą osobą na świecie. Radość szybko ulotniła się, kiedy w trakcie odprawy celnej służby graniczne wykryły nieprawidłowości. Do kogo należy brązowa waliza? Zapytała drobna celniczka. Jest moja, powiedział Manuel. Zgłosił pan jakieś przedmioty do oclenia, przewozi pan artykuły szczególnie cenne? W żadnym wypadku. Weźmiemy pana bagaże do kontroli. Zapraszamy do biura. Ależ panowie. Przejęzyczył się. Tędy, na prawo, powiedziała celniczka do Falco. Jej twarz nabrała groźnego wyrazu. Państwo mogą iść, celnik uczynił w naszym kierunku niecierpliwy gest. Pospieszmy się, naciskała Wiktoria. Chcesz go tak zostawić? Zdziwiłam się. Może potrzebować naszej pomocy, powiedział Jacek. Albo wrobić w to, w co właśnie się zamieszał, mruknęła Cassidy. Skąd wiesz, że to coś poważnego? Powątpiewałam. Nie każdego straż graniczna zatrzymuje do kontroli. Wybiórczo przeszukują przypadkowe bagaże. Tym razem trafiło na Manuela. Posłuchaj. Odciągnęła mnie na bok. Manuel nie jest jakimś tam przypadkowym turystą.
Nazywajmy rzeczy po imieniu. Jest bossem mafii i nie wiadomo, dlaczego go zatrzymali. Nie zostanę tu ani sekundy dłużej. Znikniesz jak on w Machu Picchu. Poradzi sobie. Złapmy taksówkę, żeby dojechać do Krobielowic, zanim się ściemni. Odwiozę was tam, gdzie jest pan samochodzik, a sama poszukam jakiegoś hotelu. Chłopcy tkwili przy bagażach, niecierpliwiąc się i rozglądając za taksówką. Uznałam, że czas przestać silić się na uprzejmości. Po co tak naprawdę przyleciałaś do Polski? Zaatakowałam. Chcę porozmawiać poważnie z twoim stryjem. Na jaki temat? Stryj nie ma przede mną i przed Jackiem tajemnic. Nie bądź zbyt pewna siebie. Oparłam ręce na biodrach. Bardziej od ciebie nie da się. Tymczasem Max z Jackiem wkładali już torby do bagażnika taryfy. Na trawie rozsypały się owoce, które stryj Tomasz zebrał do zawiniętej koszuli. Zosieńka, Jacek. Cali i zdrowi. Rzuciłam się stryjowi na szyję i uściskaliśmy się serdecznie. Wzruszył się, ale nie okazał tego. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że wszystko dobrze się skończyło, wyszeptał mi do ucha. Tak bardzo bałem się o was. Stryju, nie mamy tych sztabek. Nie polecieliśmy do Meksyku, nie wiem, nawet, w jaki sposób mielibyśmy ich szukać, powiedziałam, wykorzystując okazję, że nikt prócz stryja mnie nie słyszał. Manuela zatrzymali na lotnisku w trakcie odprawy celnej. Może właśnie przez te sztabki. Nie sądzę, żeby sztabki zwróciły uwagę celników. Nie wyglądają ani na dzieła sztuki, ani na zabytki, tym bardziej, że przez lata pokryły się warstwą patyny. Ostatnia z taksówki wysiadła Wiktoria. Stryj Tomasz ukłonił jej się. W jego oczach dostrzegłam znajomy błysk. Zawsze pojawiał się, kiedy pan samochodzik spotykał piękną kobietę. Sądzę, że pomimo niemłodego już wieku, wciąż potrafił je oczarować. Przypominał mi trochę dżentelmenów ze starych filmów, w pozytywnym znaczeniu. Wiedzą mógł zaimponować każdej damie. Nie darowałabym sobie, gdybym nie wymieniła jeszcze jednego powodu, dla którego stryj wzbudzał zainteresowanie. Krył tajemnicę, a nawet wiele tajemnic. Nigdy nie można było być pewnym, jakiego asa trzyma w rękawie. A zazwyczaj w zanadrzu miał wiele kart. Witam panią. Cieszę się, że spotykamy się ponownie. Pierwszy raz zupełnie prywatnie. Z domu wybiegły bliźniaczki, a zaraz za nimi Teresa. Max podniósł obie dziewczynki i okręcił. Piszczały z zachwytu. Hej, zdobywcy buszu! Z okna krzyknął Olaf. Zza jego pleców machała Dorka. Żenimy się. Radowały się Tola z Olą. Wychodzimy za mąż, poprawiła je Teresa. Najpierw jednak musicie wyszorować zęby i uszy.
Za dziesięć minut chcę was widzieć w wannie. Stryj nie wrócił do Warszawy? Zapytał Jacek. Teresa nie miała nic przeciwko temu, żebym został. Nie byłem w stanie zajmować się sprawami służbowymi, więc wykorzystałem zaległy urlop. Przez cały czas ktoś czuwał przy telefonie, powiedziała Teresa. Przygotujcie kolację, zwróciła się do Dorki i Olafa, kiedy zeszli na dół. Zajmę się dziewczynkami, położę je spać, a później pomogę wam. Następnie powiedziała do Wiktorii po angielsku, pani mogę zaproponować pokój na poddaszu. Nie jest jeszcze wykończony, ale można w nim spać. Znajdziemy dodatkowy materac i śpiwór. Dziękuję bardzo za propozycję. Chciałabym jednak zobaczyć pałac w Krobielowicach, podobno jest w nim hotel. Drożyzna, powiedziała Dorka, ale Wiktoria nie zrozumiała. Hrabianka, zakpił Olaf po cichu. Błąd, przyjacielu, poprawił go Maksymilian. Lady. Poproszę kierowcę, zaraz mnie tam zawiezie, powiedziała, wskazując na taksówkę. Zapraszamy wieczorem na kolację na świeżym powietrzu, zaproponowała Teresa. Przyjedziemy po panią o dwudziestej pierwszej. Czy odpowiada to pani? Będę zobowiązana. To my jesteśmy zobowiązani, zapewniłam. Silnik diesla zaklekotał, jakby chciał wyrwać się spod maski i taksówka potoczyła się na główną drogę. Zrobiłam sobie najmocniejszą kawę, jaką kiedykolwiek piłam. Po perypetiach w Peru i długiej podróży czułam się jak po dwóch dobach bez snu. Ciekawe, co z Manuelem? Zastanawiałam się na głos, siorbiąc gorący napar. Przesłuchają go i wypuszczą, stwierdził Max, chyba że przewoził jakieś narkotyki. Ameryka Południowa jest największym na świecie wytwórcą kokainy, powątpiewał Jacek. Falco nie jest głupi. Nawet jeśli jest zamieszany w handel białą śmiercią, ma ludzi od brudnej roboty, powiedziałam. Bronisz bandyty? Max spojrzał mi prosto w oczy. Odwróciłam się na pięcie i poszłam do salonu. Na krześle leżał stos notatek i książki. Kubek z kawą postawiłam na stole. Przeniosłam książki i rozłożyłam się wygodnie na sofie. Z kuchni dobiegały odgłosy przygotowywania kolacji. Brzęczały sztućce i talerze. Podniosłam się, zamknęłam drzwi do pokoju i wzięłam pierwszy z brzegu tom. Książka Konkwistadorzy Michaela Wooda zachwyciła mnie pięknymi ilustracjami i fotografiami, odłożyłam ją jednak na stół. Przewodnikami o Meksyku i Peru postanowiłam zająć się nieco później.
Następna książka, autorstwa Jacka Pałkiewicza i Andrzeja Kapłanka, miała wyjątkowo zajmujący tytuł Eldorado. Polowanie na legendę. Zainteresowała mnie i postanowiłam przejrzeć ją, ale pomiędzy kartkami piątej pozycji zauważyłam jaskrawe zakładki, które ostatecznie przyciągnęły moją uwagę. Nazwisko autora, Inka Garcilaso de la Vega, brzmiało obco. Czcionka, którą napisano o Inkach uwagi prawdziwe nie zachęcała do lektury, ponieważ była bardzo mała. Mimo to otworzyłam tekst w zaznaczonym miejscu. Przetarłam zmęczone oczy, bo litery zlewały mi się w czarną plamę. Złotymi blachami obijali świątynię słońca i pomieszczenia królewskie gdziekolwiek się znajdowały, ustawiali wiele posągów mężczyzn i kobiet, ptaków latających i wodnych, dzikich zwierząt, to jest tygrysów, niedźwiedzi, lwów, lisów, psów i żbików, jeleni, chłanaców, wicuni, tudzież owiec domowych, wszystkie postaci wielkości naturalnej odlewane w złocie i srebrze, umieszczali je na ścianach, w miejscach pustych i niszach, które podczas budowy w tym celu pozostawili. Pedro de Siega w rozdziale czterdziestym czwartym mówi o tym obszernie. Podrabiali zioła i rośliny, które przy murach się rodzą, i rozmieszczali je przy ścianach tak, że zdawały się rosnąć. Obsiewali ściany jaszczurkami, motylami, myszami, wielkimi i małymi żmijami, które zdawały się po nich chodzić wspinając się i złażąc. We wszystkich pałacach królewskich pourządzali ogrody i sady, w których Inka odpoczywał. Sadzili w nich wszelkie piękne i dorodne drzewa, sadzonki kwiatów i roślin pięknych i wonnych, jakie w królestwie istniały. Na ich wzór podrabiali w złocie i srebrze wiele drzew i mniejszych krzewów jak prawdziwe, z liśćmi, kwiatami i owocami, jedne puszczające pędy, drugie wpół dojrzałe, następne rozmiarów już dojrzałych. Wśród takich i innych wspaniałości urządzali pola kukurydzy naśladujące prawdziwe, z liśćmi, kaczanami, łodygami, korzeniami i kwiatami. Włosy wypuszczane przez kaczan były złote, a cała reszta srebrna, jedno z drugim polutowane. Przez kolejne fragmenty przedzierałam się z trudem, ale i z rosnącą fascynacją. Następuje to, co Pedro de Siega pisze o wielkim bogactwie Peru i że jego większą część Indianie ukryli, wyjęte z rozdziału dwudziestego pierwszego z pominięciem tego, co w innych przytoczonych rozdziałach opowiada. Gdyby wydobyć to, co się w Peru i tych krajach znajduje w ukryciu, to nie można by było obliczyć wartości, bo jest taka ogromna. Ja natomiast szacuję ją tak wysoko, że w porównaniu z tym, to niewiele dotąd posiedli Hiszpanie.
Gdym była tam w Coscu, zbierając od tamtejszych naczelników relacje o Ingach, słyszałem, jak mówiono, że Paulo Inga i inni naczelnicy twierdzą, że gdyby zebrać wszystkie skarby znajdujące się w prowincjach w głacach, to jest w świątyniach i w grobach, to część zabrana przez Hiszpanów sprawiłaby tak mały ubytek, jak maleńki by sprawiło zabranie jednej kropli z wielkiej beczki wody. A czyniąc to porównanie jaśniejszym i bardziej oczywistym, brali miarę kukurydzy, z której ująwszy garść, powiadali, tyle wzięli chrześcijanie, reszta w takich jest stronach, że nawet my sami o tym nie wiemy. Tak więc wielkie są skarby, które w tych stronach zostały utracone. To zaś, co zdołali posiąść, gdyby tego nie wzięli Hiszpanie, niewątpliwie wszystko lub większość złożyliby diabłu w ofierze i w świątyniach, i grobach, gdzie chowali zmarłych. Nie pragną go bowiem Indianie i nie poszukują dla żadnych innych rzeczy, nie płacą nim przecież żołdu wojownikom, nie kupują nim miasta ani królestw, jedyne, czego sobie życzą, to opleść się nim jak uprzężą, póki żywi, a zabrać ze sobą, gdy martwi. Chociaż ja sam uważam, że wszystkie te rzeczy powinniśmy im byli wypominać, ażeby osiągnęli poznanie naszej świętej wiary katolickiej, a nie usiłowali wyłącznie napchać sobie kabzę. Francisco López de Gomara napisał w swoich dziejach o bogactwach królów to, co następuje, dosłownie przytoczone z rozdziału siedemdziesiątego pierwszego, cała zastawa jego domu, stołu i kuchni była złota i srebrna, a przynajmniej miedziana, bo mocniejsza. Miał w swoim skarbcu posągi ze złotej blachy, które wydawały się olbrzymami, i naturalnych rozmiarów wyobrażenia wszelakich zwierząt, ptaków, drzew i ziół, które ziemia wydaje, i wszelakich ryb rodzących się w wodach mórz i rzek jego królestw. Posiadał również powrozy, worki, kosze, sąsiaki ze złota i srebra, sagi złotych polan, które wyglądały jak drewno porąbane na opał. W końcu nie było w jego kraju takiej rzeczy, której by nie miał w złocie podrobionej, a powiadają nawet, że mieli Ingowie ogród na wyspie koło Puny, gdzie się udawali, kiedy mieli ochotę na wypoczynek nad morzem, warzywa, drzewa i kwiaty były tam ze złota i srebra. Pomysł to i wspaniałość nigdy dotąd nie widziane. Prócz tego wszystkiego miał nieskończoną ilość złota i srebra, które miało zostać przetworzone w Cuscu, a z powodu śmierci Guascara przepadło, bo Indianie je ukryli, ujrzawszy, że Hiszpanie je sobie zabierają i wysyłają do Hiszpanii. Wielu go później szukało tam, ale nie znajdują.
Odkładając książkę, miałam łzy w oczach. Rozbolało mnie pokąsane przedramię, bo oparłam się na nim bezwiednie, zamyślona nad treścią tekstu. Kolację podano, Max władował się do salonu bez pukania. Idę. Co z Wiktorią? Siedzi już w ogrodzie. Nie słyszałam, kiedy przyjechała. Dobrze się czujesz? Mogę zawieźć cię do lekarza. Myślę, że powinien obejrzeć cię specjalista. Nic mi nie dolega, ucięłam. Oprócz tego, że jestem przemęczona. Wezmę szybki prysznic i za dziesięć minut do was dołączę. Pospiesz się, bo Olaf położył już mięso na ruszcie. Upiłam parę łyków zimnej już kawy i poczłapałam na górę. Chłodna woda sprawiła, że zamiast odzyskać energię, poczułam się, jakby atakowało mnie przeziębienie. Nie miałam czasu, żeby wysuszyć włosy, więc rozczesałam je i zostawiłam rozpuszczone do wyschnięcia. Przebrałam się w ulubione dżinsy i top. Był przyciasny, prawdopodobnie skurczył się w praniu, ale nie miałam czasu na wybieranie innej garderoby. Nie spóźniwszy się ani minuty, pojawiłam się wśród przyjaciół, kiedy steki były prawie gotowe. Wiktoria pomagała Olafowi przy grillu, na co z nieukrywaną zazdrością patrzyła Dorka. Angielka jak zwykle skupiała na sobie uwagę męskiego grona, chociaż eleganckie i wyzywające ubrania zamieniła tamtego wieczora na infantylną sukienkę. Materiał z drukowanymi niezapominajkami i włosy czesane wiatrem nadawały jej niedojrzały wygląd. Gdzie podziała się silna kobieta z Peru? Masz jakieś informacje o Manuelu? Zwróciłam się do Wiktorii. Jesteś monotematyczna, rzucił oschle Maksymilian. O incydencie na lotnisku zawiadomiłam jego prawnika. Nakładaj, przyjacielu. Max podsunął Olafowi talerz. Jacek obok podstawił swój. Olaf zdjął mięso z ognia, układając je w misce, żeby każdy wybrał sobie odpowiedni kawałek. Przepraszam, najpierw panie, stwierdził szarmancko panie Tomaszu. Jacek, jedzcie, bo wystygnie. Teresa krzątała się przy gościach. Co was tak zajęło? Wiktoria wcisnęła się na ławkę pomiędzy stryja i Jacka. Mój brat zacisnął pięść. Cassidy zauważyła to, przesiadła się jeszcze bliżej niego. Przewrócił oczami, oszołomiony zapachem jej perfum, wyjątkowo słodkich i intensywnych. Jak zaklęty, nie odrywając wzroku od jej twarzy, otworzył pięść. Zamarliśmy. Co to jest? Zaszczebiotała. Coś, na czym bardzo zależało Manuelowi, rozważnie odparł stryj. Jak bardzo? Złapała sztabkę. Posunął się do włamań i niewiele brakowało, by skrzywdził Zośkę. Niemożliwe. To jakaś kompletna bzdura. Wybuchła. Jest wpatrzony w nią jak w obraz. Poza tym wiele można mu zarzucić, ale nie to, że jest pospolitym przestępcą.
Pospolitym, to może i nie. Wtrąciła Teresa. Dajcie spokój, powiedział stryj. Nie oskarżajmy go tak radykalnie, bo nie możemy mu niczego udowodnić. A roztrzaskane lampy? Zapytała Dorka. Nie bądź naiwna. Policja nie zainteresuje się nim tylko dlatego, że potłukł lampy, powiedział Jacek i wgryzł się w soczyste mięso. Żuł je przez chwilę, po czym dodał, w przeciwnym wypadku również stryj miałby kłopoty. Przyznam, że nie nadążam za waszym tokiem myślenia, koleżanka przygarbiła się. Ludzie Manuela okradli okoliczne domy. Mieszkańcy zawiadomili policję o włamaniach, aczkolwiek nie zauważyli, żeby znikło coś cennego. Okazało się jednak, że skradziono stare lampki oliwne. Te lampki były bardzo dziwne, bo za pojemniki na oliwę służyły karafinki, którym skrócono szyjki, dodano mosiężne zatyczki podtrzymujące knot i całość pomalowano, przykrywając oryginalny wzór na karafinkach. Ale to jeszcze nie koniec. Jedna karafinka ocalała, należała do pani Adeli, ciotki Teresy i Maxa. Przez nieuwagę stryj ją rozbił i wtedy okazało się, że w środku jest sztabka z wygrawerowaną literą K. Sądzimy, że w pozostałych lampach ukryto podobne sztabki i to właśnie na nich zależało Manuelowi. Nie znamy, niestety, przeznaczenia tych sztabek. Wiktoria dłuższą chwilę dotykała kawałka srebra. Sztabka mogła pełnić funkcję obciążnika podstawki lampki. Stryj pokręcił głową. Sztabkę zdobi staranny grawerunek. Musiała mieć zupełnie inne przeznaczenie. Jakie? Zapytała Angielka. Gdybyśmy mieli szansę obejrzeć resztę sztabek lub to, co było ukryte w lampach. O ile coś było ukryte. Przerwał Olaf. Moglibyśmy snuć domysły. Zależało mi na tym, by dzieciaki. Jacek chrząknął, lecz stryj zupełnie się tym nie przejął. Mówił dalej. Odnalazły te przedmioty u Manuela. Nielegalnie? Wiktoria zapytała z niedowierzaniem. Chodziło raczej o to, żebyśmy ukradkiem rzucili na nie okiem, sprostowałam. Przykro mi. Obawiam się, że nie potrafię pomóc. Jeżeli Falco wróci do Krobielowic, zagramy w otwarte karty, postanowił stryj. A jeśli niczego nie wskóramy? Zapytała Dorka, drapiąc się po szyi. Przynajmniej spróbujemy, stwierdził Jacek. Zasypiam na stojąco, powiedziałam, runąwszy na materac w pokoju na poddaszu. Zobojętniało mi to, czy mam na sobie dżinsy czy piżamę, czy wyszczotkowałam włosy i umyłam zęby. Pragnęłam snu. Niewzruszonego i spokojnego, głębokiego snu. Max usiadł na śpiworze, co zobaczyłam kątem przymrużonego oka. Mam propozycję. Ziewnęłam i przeciągnęłam się.
Słucham. Chodźmy na spacer. Jest prawie północ. Powiedz, że żartujesz. Mówię serio. Chciałbym poważnie z tobą porozmawiać. Nie wygłupiaj się. Jutro będzie dużo czasu. Wtuliłam głowę w poduszkę, cudownie miękką. Rozległo się ciche pukanie. Ktoś jednym palcem kilka razy uderzył w drzwi. Proszę, powiedziałam. Stryj wsadził głowę do pokoju. W półcieniu jego twarz zdradzała oznaki przemęczenia. Możecie oddać mi sztabkę? Jacek powiedział, że wy ją macie. Oglądaliśmy ją na dworze, a później odłożyliśmy na stolik, obok musztardy, przypomniałam sobie. Sprawdzę jeszcze w kuchni. Chciałbym zrobić zdjęcia i przesłać je do biura. Olaf zaoferował mi pomoc. Niech stryj zaczeka tutaj. Ja zejdę na parter, odgarnęłam włosy z czoła. Nie, podskoczył Max i zbiegł na dół. Wypieki, które rozpalały mu policzki, kiedy z powrotem pojawił się na poddaszu, nie wróżyły niczego dobrego. Sztabka zniknęła. Poszukajmy w trawie tam, gdzie stał stół, zaproponowałam, sięgając po sandałki. Sprawdziliśmy już z Teresą. W trawie nie ma sztabki. Do pokoju wpadła zdyszana Teresa. Jej spodnie były zazielenione na kolanach od trawy. Paznokcie nosiły ślady ziemi. Ani w kuchni, ani w holu, ani nigdzie indziej. Dorka ani Olaf jej nie widzieli, Jacek też, a bliźniaczki cały czas spały. Nagle przecięły się przerażone spojrzenia. Wiktoria. Wrzasnęliśmy na cały głos. Przeraziliśmy bliźniaczki, które natychmiast wyskoczyły z łóżka. Zrobił się harmider, każdy coś mówił i nikt nikogo nie słuchał. W małym holu zawrzało. Stop! Huknęłam najgłośniej jak potrafiłam. Przyjaciele zamilkli, dało się słyszeć psa sąsiadów skamlącego za oknem. Zaopiekujecie się maluchami? Stryj zapytał Dorkę i Olafa. Oczywiście, powiedział chłopak. Pan samochodzik rzucił na nas okiem. Wszyscy byli ubrani i półprzytomni, ale akurat ten fakt nie mógł stanowić przeszkody. Jedziemy. Rozkazał. Zmobilizował nas. Jak na komendę dopadliśmy Ferrari. Stryj rzucił kluczyki Jackowi. Musiałam się na to zgodzić, bo w tamtej chwili byłam najmniej kompetentną osobą do prowadzenia samochodu. Chciałeś spacer? Fuknęłam do Maxa, w promocji masz przejażdżkę.